Minister Niedzielski przetrwał dużo kryzysów, przetrwał kryzys covidowy. I on nie był takim rasowym politykiem, to znaczy nie wychodził i nie rzucał,
On w ogóle nie jest politykiem, bo nawet nie jest posłem, tylko jest po prostu...
ale chce być.
To o tym za chwilę. <laughs> Kontynuuj.
I on nie miał takich wtop po prostu, nie miał takich wtop słownych. To też zaraz przejdziemy do pani Katarzyny Sójki, która jednak miała już na samym wstępie dosyć kontrowersyjną wypowiedź. On się ustrzegał, zawsze mówił naokoło. I raptem okazuje się, że na jego Twitterze są dane osobowe lekarza, jest jego recepta. Co takiego się tam zadziało? Plotki są takie, że to wcale nie pan minister zdrowia, tylko podobno jego rzecznik napisał tego tweeta i on wziął za to odpowiedzialność, no bo cóż miał zrobić? No to było na jego Twitterze. Wszyscy doskonale wiemy, że ministrowie, politycy bardzo często wysługują się gdzieś biurami prasowymi, asystentami, którzy piszą ich jakieś informacje w mediach społecznościowych, czasem robią to sami. No ale w tym przypadku podobno to była bardziej rzutka osoba, jego współpracownik, niż sam minister Niedzielski, bo to trochę nie jest w charakterze Adama Niedzielskiego.
No tak, jak oglądałam premiera Mateusza Morawieckiego, kiedy ogłaszał tę dymisję, to było widać, że generalnie jest dosyć zasmucony całą tą sytuacją. Nie zachwyca go konieczność gaszenia tego pożaru. No i przede wszystkim właśnie wydawał się taki no trochę przybity tam oczywiście chwalił panią Katarzynę Sójkę, nową minister, czyli kandydatkę na nową minister, bo chyba powołania jeszcze nie dostała, ale generalnie chyba tego Niedzielskiego dosyć lubił i cenił. Ale w PiSie, jakbyś porozmawiała, jakbyście państwo posłuchali, co tam w PiSie mówią o Niedzielskim, to w PiSie to wieszają na nim wszystkie psy.
To był podcast Niedyskrecje wyborcze. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost.pl oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.